Siemanko, z tej strony Maniuś, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Dzi- Przepraszam was, że nie było więcej odcinków świątecznych, musicie mi wybaczyć, dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego grudnia już nie miałem czasu nagrywać, niestety. E, Dzisiaj pokażę wam z widzem moje mapy, które tworzyłem. No, wczoraj, no tworzyłem dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego. To jest mapa Five Islands, Islands, czyli pięć wysp. Aha, ja tu wziąłem Piperem. No dobra, trochę zły wybór. I pokażę wam, jak na przykład tu by był ból, prawda? Tu, tu jest po prostu ból, to możecie wejść tutaj do teleportu i jesteście w tym miejscu, gdzie macie tutaj dowolną trampolinkę. Tu sobie lecimy. Dżym, dżym, dżym. Dobra, skrzynek mi się nie chce rozwalać. Bardzo fajna mapa, tu możemy strzelać. Tu sobie możemy H P uleczyć troszkę yy, za wrogiem, zanim dalej będziemy walczyć. Aha, <laughs> strzała był tu, X, D, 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 D. E, team? No, strzała wygrał, dobra, to nie miało zależeć, kto wygra, kto wygra. E, mapa jest bardzo fajna, teraz przechodzimy do kolejnej mapy, nazywa się Wężowy Szlak. Jak wy to oglądacie w poniedziałek, to ja tą mapę zrobiłem w sobotę wieczorem. Tak wygląda mapa, w ogóle jest przekozacka, robiłem ją dość długo, bo robiłem ją pół godziny. Trochę czasu zajęło. Wybierzemy innego zadymiarza, weźmy sobie... A... I mam dla was niespodziankę. Jutro wleci kolejny odcinek z Brawla, dopiero w y, środę wleci odcinek z Among Usa, a jutro będzie z nowego gadżetu do Colta. X D D D D D D D. Siema mordo. Ale fajnie. Tu macie trampolinkę, patrzcie, czekajcie. Jeszcze wam tu pokażę. Tu możecie sobie strzelać przez wodę. Tu macie trampolinkę tam, tu macie trampolinkę tu i tak jest wokół całej mapy. Żeby wiecie, było fajnie. Ja ją wyślę oczywiście, mam nadzieję, że na niej uda wam się jakoś zagrać. E, tu ten, to jest właśnie stary moduł Broka i patrzcie, tu jesteśmy, tu są teleporty. Strzała już ma cuby. Ej, strzała, nie zbieraj cubów. Nie zbieraj. Patrzcie, tu macie teleport, który tam prowadzi. Właśnie razem z strzałą się teleportujemy. Czekaj, odejdź. Bum. Oj, sora, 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 niszcz sobie. Oj, sora, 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 wybacz, wybacz strzała, jesteś na odcinku, wybacz mi to. E, niestety tam już się nie da wrócić, jak polecicie, więc to jest trochę minus, ale dobra. Dobrze jest. Tutaj, tu. Używam gadżeciku. Bum, bum, bum. Na środek fajnie by było się dostać ultem Bulla, bo wtedy możecie tak wjechać. Dlatego tutaj tak zwężyłem, żeby tak środek był nieregularny.
Aha, ja też mam ten gadżet i nie mam jak przeskoczyć. X D. Tu macie wodę, no i teraz trzeba umierać w męczarniach, jak burza dojdzie. Możecie od każdej strony, jakiej chcecie umierać. Tam macie trampolinkę, tam, tutaj, tu. Z każdej strony pamiętajcie, jest trampolinka bądź teleport. Więc to się na serio nagrywa? Nagrywa. Mm. Ja sobie poszerzę tutaj moją miejscówę. O jedną kratkę więcej. Nie niszcz mnie, proszę. Nie niszcz. No dobra, smuteczek mały na chwilę. Mm. Co piszę? Dałem góry X D. Co? A teraz wezmę sobie bula. Napiszę weź bula. Weź bulla. Weź bula. Mhm, sobie nabijemy ulta i tam wiecie, wlecimy. Ból jest już na takim rangu. No pokazuję mu, wiesz, bierz bula. Halo, ale poprosiłem, żeby wziął bula. No to dobra, jak nie wziął, to, to nie wziął, trudno. Tam, tam dla mnie jest nieważne, okej? Pewnie z dwóch stron. <laughs> No ale team. Siema, sojusz. Tutaj se lecimy. No strzała. P L S. Gdzie ty jesteś? No ale... Strzała, no daj nabić ulta. Jezus. No chodź, daj ulta nabić. Jeny. Strzała. Moi drodzy, wybaczcie za to, więc chyba widzimy się w kolejnej grze. Jesteśmy już, moi drodzy, po krótkiej przerwie. Wyjaśniłem ze strzałą, że chcemy nabić ulta. Obydwoje. Najpierw ja. No dobra. No okej, ty. Nabijaj, no nabijaj na mnie. Byczku. No. No nie. No niechaj to. O. Spoko. Teraz ty. Mhm, okej, czekaj, chwilę się ulecz, chodź. Pum, pum. Strzała! No, mm. No strzała P L S. No też chciałem tam dolecieć. To, to nie jest sprawiedliwe. No, muszę lecieć na drugą stronę.
To jest niesprawiedliwe. No ugychy. Jeny strzała, no weź. No strzała, no ty... No wróć tu, ty. No chodź. No, no dobra, strzała, dobra. Chodź, no tu, P L S. Jezu, no. Nie umie się Dynamike'iem biednym obsługiwać, no chodź. Daj, daj, okej. Boom. Nice. Wszyscy świętujemy imprezą. Wszyscy świętujemy imprezą. Bum. Bum. Dobra, żyjemy jakoś, jesteśmy na środku. Uhu. Skrzynki się niszczą. Ty, no co ty robisz? A. Nice. Ej. Ten czerwony. O kurde. My jesteśmy w niebezpieczeństwie, ale mam na to sposób. Czekajcie chwilę. Jeszcze chwilę. Hello. Mm. Aha, on wygrał, a ja miałem nadzieję, że ja wygram. No dobra, jeszcze raz zagram sobie na mapie, na mapie. Nie, nie na tej, nie na wodnej tańcu, ona jest głupia, nieskończona i nienormalna. Jest paranormalna, chciałem to powiedzieć. Sam ją stworzyłem i żałuję. Marnotrawstwo mapy. X D. Eee, ja sobie wezmę naszego zadymiarza Edgara. Edgar from Edgar. Dawaj, Edgarem przegramy, panie Pawełku. O. Jak wiecie, już wszedł nowy Star Power do Louis, dlatego będziemy niedługo polować albo na pierwszy, albo na drugi. No nie, serio, ja chcę na bie, patrzcie. Bum, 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 bum. Troszkę szybciej trzeba biegać. La, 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 la. Bum, siakalaka. Teraz się przeniesiemy do innego, lepszego miejsca. Wow, ale fajne. La, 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 la. A już mam ulta nabitego dosłownie. Psych. Psych, that's the wrong number. Przenosimy się na środek, teraz jestem zirytowany tym. Psych, that's the... O, o, ile on ma cubów.
Psych, psych the wrong number. Psych at the wrong number. No, no, ty cały czas <laughs> wygrywasz, P L S. To nie jest taki odcinek, wiecie, na wygrywanie. To nie jest odcinek na wygrywanie, to jest odcinek na pokazywanie map. No dobra, nazwijmy to dwie gry na, na dwóch mapach, bo tak naprawdę po dwie gry na jednej mapie. A tak naprawdę na jednej było trzy, ale tego proszę nie liczmy. E, że niedługo będzie odcinek, kiedy odblokowujemy Kinga Lu. Już powoli dochodzimy do niego i pakiet odznak i tą emotkę i... Co ja zrobię z tymi dwoma punktami mocy? Chyba do kolejnego karnetu. I moi drodzy, powiem wam tak. No dobra, zagrałem, żeby było trzy na trzy, ok? E, na gwiazdkę, nie powiem od kogo, dostałem kartę Google Play o wartości dam, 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 pięćdziesiąt złotych, więc od razu w pierwszy dzień nowego sezonu kupuję kartę, żebyście... Mówię wam to tylko, żebyście byli świadomi. Kupię sobie serio karnet. Naprawdę. Ja kupię karnet. Będę miał swój karneciol. Piąty sezon i w pierwszy dzień, tak, jak wejdzie karnet y, któregoś tam lutego, jak sobie wyliczyłem na początku lutego, to w pierwszy dzień koło gdzieś, y, nie mogę wam zagwarantować, bo nie wiem, jaki to jest dzień tygodnia, mi się zdaje, że gdzieś koło y, czternastej, piętnastej, bo ja w, na przykład, chyba żeby wleciał w piątek, ma, najpóźniej o siedemnastej bądź osiemnastej wleci najpóźniej odcinek, jak odblokowuję właśnie tego no, no, nowego skina, kupuję karnet, gramy sobie dwie gierki, zrobię jakieś tam taski za sto. Serio, no team. Raz. Jaka zabawa. X D D D D D D D D D. Adios, senior. Biedny, nie idę go ratować. Nie, to ja sam zaraz dednę. Señorita, I walk some ula la la, ula la la, some, some bad steak. Lecisz. Mój drodzy, i tym choinkowym, tak jak choinko-emotkowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, puk, puk, trzy łapki w górę, kolejny odcinek z Brawla, zrobienie map. Dobra, cztery. Ok, cztery łapki w górę, kolejna mapa. Więc trzymajcie się. Cześć.